Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Kolejny opening wleci na rejony. Może w tym odcinku uda nam się dropnąć Huge Cata. Zobaczymy. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Lecimy po oczywiście najlepsze rzeczy, jakie możemy tutaj dropnąć. No i co? Mam nadzieję, że podoba wam się ten odcinek. Jedziemy z tym tematem. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzu. Czekam. Słuchajcie, jak ktoś dostaniecie ode mnie tego jednego nowego mityka zwykłego, jak ktoś odgadnie, a nie, bo to w sumie będziecie mogli sprawdzić. To nie, bo można oszukiwać, to nie. Już myślałem, że zrobię konkurs, słuchajcie, że ktoś powie, ile wydropię mityków w tym openingu, ale to się mija z celem, bo ktoś na pewno wpadnie na pomysł, żeby troszkę pooszukiwać, więc szkoda. Ale my zobaczymy, czy w ogóle uda nam się dropnąć w tym wielkim openingu kolejnym z tych tech coinsów, czy uda nam się dropnąć kolejne mityki, być może Huge Cat, kto wie. Fajnie się farmi teraz te monety, tech coinsy, więc akurat to jest na plus. I pytanko, czy się uda tutaj dropnąć coś. Jestem szalenie ciekaw, bo jeżeli tak, to by było nieźle. Ja tu, słuchajcie, w międzyczasie gram jeszcze w jakieś gry na telefon przy tym openingu. Okej, mamy kolejną legendę. Szkoda, że nie mogę, nie ma jakiegoś opcji podglądu, jakie ma statystyki ta legenda, bo chciałbym, wiecie, żeby moje wszystkie obecnie te pety miały tech coinsy, enchanty na tech coinsy te maksymalne. Jak widzicie, tu mam założone takie. No huge caty to może nie jest najlepsza droga, ale zobaczymy, może z tych legend będzie jakiś miał boosta enchanta do wiecie, do tech coins. Zobaczymy. Oczywiście to różnie z tym bywa. Natomiast no, czekamy na razie ani jednego mityka. Mam boosty odpalone, wszystko, więc coś ten opening nie jest taki szczęśliwy jak zwykle. Troszkę smuteczek, ale spoko, chyba damy radę. Miejmy taką nadzieję. Miejmy taką nadzieję, że się uda. Boosty mam odpalone. Dwie legendy pykły. Chociaż tyle. I zobaczymy, czy dzięki tym legendom nie będę w stanie wyfarmić sobie jakieś, wiecie, spoko rzeczy. Ale to zapowiada się, słuchajcie, możecie oglądać ten odcinek na szybkości razy 2. To wideo macie koło zębate i tam opcję przewiń szybciej. Dzięki temu będziecie krócej odcinek oglądać, nie? Obejrzycie cały, ale będzie oczywiście krócej trwał. Jeżeli ten odcinek będzie miał 10 minut, to przy kółeczku jak dacie razy 2, to będzie trwał 5 minut, więc oszczędzicie sobie czasu, a obejrzycie cały odcinek, więc to jest taki plusik tego, że zawsze można szybciej to obejrzeć.
Ja wam bardzo zachęcam do oglądania oczywiście odcinków moich. Kurka, no co to za jakiś opening? Ja dopiero 5 legend wydropiłem. To tak średnio, powiem wam szczerze. Jestem trochę zniesmaczony, że żaden mityk mi tu nie wypada. Już myślałem, że zrobię sobie mityki, a tutaj ciężko idzie. Ciężko idzie, słuchajcie. Przejdziemy bardzo ciężko, ale damy radę. Myślę, że się uda. <laughs> Kto wie. Zawsze są trzy uda. Albo się nie uda, albo się uda. <laughs> Są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. No pany! Co to ma być, ja się pytam. Kurka wodna, słuchajcie. Patrzcie, już jesteśmy prawie w połowie, a ja żadnego mityka nie dropiłem. Legendy też tak słabo dropią. Czy coś się stało z tymi boostami, czy co? Średnio, wiecie, bardzo, bardzo słabo tutaj. Nie cieszy mnie to w ogóle. Bardzo słabizna. Słabizną tu powiewa. Dobra, legendarny Rainbow, to jest akurat spoko. No oczywiście te Rainbowy fajnie biją, ale no chciałbym mieć upgrade do tech coinsów, jakby nie było. Byłoby mi bardzo, bardzo miło, jakby się udało to ogarnąć. Dobra, wracamy do openingu. Słuchajcie, lecimy. Kurka wodna, no, mityczki. Płaczę, bo te openingi coraz słabsze. Nie wiem, czemu tak jest, słuchajcie, że nie dropi tak tych mityków, jakbym chciał. Dobrze, nie wiem, czy to jest takie fajne, że wiecie, szybko zużywają się te tech coinsy. Mógłby Preston zrobić więcej, żeby więcej tych monet można było tutaj uzyskiwać. Tryliony na przykład. To by było coś. To by nam pomogło. Natomiast tu już widzę, że będzie ciężko. Ani, okej, złota legenda. Same legendy dropią, ale nic a nic nie dostajemy. Patrzcie, taki opening bardzo słaby. Za nic tutaj nasza gra mi nie daje. Preston mi nie daje dzisiaj. Nie oddaje. Słabo, słabo, słuchajcie. Ja liczyłem na coś większego, ale czy uda mi się tutaj Huge Cata dropnąć? Ciężka sprawa. Oczywiście zawsze może być... Okej, kolejna legenda. Zawsze może być gorzej oczywiście, więc wiecie. Okej, dobra, zaczęło sypać legendami. Chociaż tyle. No ale chociaż jeden mityczek jakby był, to bym się nie pogniewał. Jeden mityczek i będę zadowolony, będę szczęśliwy. Dawać mi tego mityczka. Nie chcę epików, ja chcę mityki. Chyba jedyną opcją będzie to, żeby chodzić i kupować sobie w Mystery Merchancie. Tak mi się wydaje, bo tam po przecenie, po taniości można kupować te rainbowy. I chyba to będzie najlepsza opcja, tak mi się wydaje.
Bo z samego openingu to ciężko bardzo. Kolejna legenda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 legend. No to też tak średnio. Też tak średnio, moi drodzy. Ale spoko, damy radę. Jakoś to będzie. Jakoś to będzie, jakoś to będzie. Okej, Rainbow, fajnie. Można też robić Dark Mattery z tego, ale czy to jest sens? Wiecie, co jest najlepsze? Że mi mityka nawet nie dropło tego, wiecie, bo tu są dwa mityki jakby z tego, co widzę. A nie, to jest legenda, ten Hexalot, to jest legenda. Okej, myślałem, że dwa mityki tu lecą. No smutek mnie ogarnia, słuchajcie. No ani jednego mityka, jest mi smutno. I chyba nawet nam się nie poszczęści. Smutek, panowie i panie. To jest takie bardzo, bardzo smutne, że nie jesteśmy w stanie sobie tu dropnąć lepszych rzeczy. Kurka wodna. No dobra, ale sprawdźmy sobie jeszcze na koniec. Na koniec sobie sprawdzimy te legendy. Okay, czy mamy jakieś tech coinsy tutaj? Tu nie ma. Tech coins, panowie. Upgrade'y do... Tu jest jedynka, to tak średnio. Okej, tu mamy hackerkety złote. Dobra, gdzie są te lepsze pety? Tu mamy rainbowy.
Ale smutek, nie ma. Słuchajcie, nie ma. No nic, to by było na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się.